Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. Mamy przed sobą Asusa T sto, czyli laptop hybryda. Można wyciągnąć sobie ekran i pracować jako tablet. W tym filmie pokażę Wam taki drobny poradnik i w jaki sposób ustawić na procesorze maksimum wydajności, czyli żeby automatycznie nam się tutaj ta częstotliwość procesora nie zmieniała, tak jak to jest domyślnie w naszym laptopie. Jak widzicie, szybkość nam się raz zwiększa, raz zmniejsza, zależnie od potrzeb. Dzięki temu oszczędzamy kupę energii i nasz laptop około dziesięć do jedenastu godzin pracuje. I to jest fajne. Jednak w sytuacji, kiedy na przykład chcielibyśmy, żeby ten procesor pracował na maksimum około dwa dwadzieścia cztery gigaherca, wtedy mamy pewien problem. Czyli na przykład chcemy, żeby jakaś gra, jakiś program pracował po prostu na maksimum. Nie możemy tego ustawić, ponieważ w Asusie T sto nie mamy tutaj możliwości zmiany trybów pracy laptopa. Jest tylko i wyłącznie zrównoważony i na tym trybie pracuje nasz laptop. Jedyne rozwiązanie, jakie udało mi się przed wczoraj, czy nawet wczoraj znaleźć i teraz się z Wami dzielę nim, jest zainstalowanie programu Power for Gear Hybrid. Jest to program Asusa, ja go teraz uruchomię. On umożliwia nam tutaj stworzenie trybu działania naszego, na przykład Performance lub Power Saving Mode. On umożliwia nam właśnie stworzenie tutaj takiego kolejnego trybu natychmiast wręcz Performance i po kliknięciu sobie tutaj Performance i zapisz, automatycznie ekran nam się rozjaśnia. Tutaj małe Power Saving, czyli takie oszczędzanie energii, a tutaj Performance. I teraz zaraz Wam jedną rzecz istotną pokażę, że jeżeli nie jesteśmy podpięci zasilaczem tutaj z boku do naszego na przykład gniazdka, no to niestety, ale nie możemy ustawić sobie na stałe tutaj tej prędkości. Jeżeli tylko podłączymy sobie zasilacz tutaj z boku i będziemy mieli włączony ten Performance, o, ten tryb Performance, no to automatycznie nasz procesor będzie pracował już na maksimum, czyli dwa dwadzieścia cztery gigaherca, jak pamiętam, czyli dokładnie tak jak tutaj na obrazku jest, na maksimum. I polecam Wam korzystanie w sytuacji, gdy potrzebujecie po prostu maksimum wydajności z Asusa, Asusa T sto. I działa to tak, jak ja Wam przed chwileczką mówiłem, tylko i wyłącznie po uruchomieniu, po podłączeniu zasilacza. W opisie pod tym filmem macie linka do tego programu, ściągnijcie sobie. No i myślę, że wielu z Was będzie zadowolonych z tej, z tej drobnej porady, ale jakże istotnej, szczególnie dla graczy czy po prostu ludzi, którzy potrzebują maksimum wydajności przy podłączeniu oczywiście do zasilania. Szkoda, że nie działa to na samej baterii, być może jeszcze znajdę jakieś rozwiązanie, ale najwidoczniej nie ma takiej opcji, ponieważ w ustawieniu tutaj tych trybów zasilania, zaraz Wam pokażę, Nie ma tutaj nigdzie opcji. Jeszcze tylko tu zajrzę w Power for Hybrid. Nie, nie ma. Nie ma tutaj nigdzie takiej opcji jak, już Wam pokazuję, jak procesor, tak żeby móc tutaj coś ustawiać. Tak więc jedyna opcja to jest ten Power for Hybrid i podłączenie zasilacza. Ale i tak wydaje mi się, że to jest bardzo dużo, bo wielu z Was pewnie korzysta też podłączonym do zasilacza, chociaż nie do końca zawsze. Szkoda, że tak to nie działa, jak myślałem, czyli że podepnę sobie tutaj hybryd, włączę tę funkcję i od razu będzie pełny. Tak więc zaraz Wam pokażę, jak to będzie, gdy podepnę pod zasilacz. Zobaczcie.
Tak.